Moi kochani, kolejny dzień grzybobrania. Już jest ciemno. Taka szarówka. Ale tak, podgrzybeczki mamy. I gąski piękne. Te akurat są liściaste. Takie umazane w liściach, w trawie. Ale wymoczy się, będą piękne. I podgrzybeczki takie piękne były, grubaski. Cudo. Piękne. O. Takie piękne sztuki. Prawie koszyk. No tak jak zawsze znajduję dotąd. A dzisiaj było za mało czasu. Krótko byłam. Bardzo krótko. O 16 dopiero pojechałam na te podgrzybki. No i kochani, zobaczcie. Taki zbiór. A mamy dzisiaj 3 listopad. I podgrzybeczki pełno. Gąski. Liściaste, te zielone i szare. Nie wiem, kiedy ten filmik wstawię, ale cały koszyk jest. Jeszcze takie kurde młodziutkie podgrzybki. Urosłe. Cudowne. Gąski. Siwe. Tu jeszcze jakiś ślimak. O, i tak będzie się czyściło. Piękne. I witajcie, kochani. Zobaczcie. Wysyp podgrzybeczków. Jeden. Tu drugi. Tu trzeci.
Czwarty. Piąty. A tu jaką mamy wodnichę świeżutką. Dopiero co wyszła. I kolejny podgrzybeczek. Porozglądamy się. O, a to? Nie, ale podobne. O, ale tu obok jest ślepa. No tu nie ma nic. Tu zawsze w tym miejscu były. O, jest. I kolejne. Są niewidoczne. Ale świeżaczki. Jakie cudy. Cudne. Tego zobaczcie. Razem z olszówką przytuliły się. I jeszcze piękne. No i trochę było w jednym miejscu. Piękne.
Piękne dwa złączone. O, to taki grubasek piękny. Jest i kolejny. I taka rodzineczka. Tu jeszcze jeden. Tu kolejna sztuka. Tu jaki ładny grubasek. Na razie nic nie widać. I takie piękne rodzinki. Tu jak się skryły. Ale piękne. Maluszek. Wychodzą pod grzybeczki. Żeby tylko mrozu nie było, to jeszcze będą grzyby. O, to taki grubasek się skrył. Ajajaj. Takie to są piękne. Na tych grubych nóżkach. Tu jeden. O, tego, żebym nie widziała. I kolejny grubasek. Jaki ładny. Jeszcze te dwa minęłam. Tego też minęłam. Jaki ładny. Tu patrzcie, jaki piękny w mchu. No to też ominęłam. I tu następny. Ojejku. O, jaki ładny.
I jeszcze tam czarnuszek. No, jesteś czarnuszku. Ale brązowiutki piękny. Tak. Ładniutkie. O, jaki śliczny. A tu maluszek. I zobaczcie, jakie piękne dwa koło siebie. A tu zobaczcie tego, jaką ma nogę fajną. Tu też jakie bliźniaczki złączone, ale ładne. Tu piękne w słoneczku. Ale farta miałam, że tutaj nikogo nie było. Tu? No też. Tylko jakiś już zgnity. Ale piękne. Takie brązowe. W mchu miały dużo światła i ładny kolor mają. I kopniajak sobie fajnie urósł.
Ten jaki komik. Ja cię kręcę. Tu następny. O, tu malutki przy pniu. O, trzeba go tak urwać, bo się nie da inaczej. O, ale ładny. Jest kolejny. Tu jaki piękny. I tu maluszek. Ale ten już jest za dużo wody miał. Kurde, ślepa, jeszcze był jeden obok nich. No, liście zatkały. Te jak się ładnie położyły. No już ich pleśń wzięła. No i zobaczcie, jakie piękne. Siwe gąski. Świeżutkie. Tom, popatrzcie. Jezu, jaka piękna. No cudne.
No i zobaczcie, siwe gąseczki. Tym razem w piachu. O, ale nie można wydostać. Może tak? O. Zobaczcie, jakie piękne. I jeszcze jaka piękna kania. No cudna. Trzeba ją wziąć, bo to już będzie, może być ostatnia. Ale ładna. No i kochani, jestem już w domu i patrzcie, nareszcie czubaty, czubaty koszyk. Same są tutaj podgrzybeczki. A tu znów mam siwe gąski, żółte. No i jeszcze tam pod spodem są podgrzybki. Ale patrzcie na tego podgrzybka. Ole, wielki i zdrowiutki. Podgrzybeczki, wszystko zdrowe. Gąski tak samo. No ale tutaj to rekord pobity. Cały czubaty koszyk, takie piękne były. Grubiutkie. Łebki takie ładne, czarne. I malutkie. A to takie jedno miejsce miałam. Jeden las, co było dużo. A już w drugim lesie byłam, w trzecim to już tak takie pojedyncze sztuki były, albo podwójne. Ale ludzie chodziły tam akurat w tym miejscu. No to byli przede mną, no to wyzbierali. Ale w tamtym miejscu nikogo nie było. To takie rodzinki zbierałam. Piękne. Mam nadzieję, że jeszcze będą rosły.